Spotkania zarządu w okresie od siedemnastego grudnia <clears throat> do dwudziestego siódmego stycznia przedstawiało się w sposób następujący. dwudziestego grudnia odbyło się tutaj na tej sali spotkanie, w którym uczestniczyli na moje zaproszenie wiceprzewodniczący Parlamentu Europejskiego Jacek Protasiewicz, Zbigniew Rynasiewicz, wiceminister infrastruktury i rozwoju regionalnego, Robert Radoń, dyrektor Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowej i Autostrad we Wrocławiu oraz radna Sejmiku Wojewódzkiego Dolnoś-, Województwa Dolnośląskiego Iwona Krawczyk. Przedmiotem tego spotkania, jak co niektórzy z Państwa wiecie, wiecie, bo byliście, uczestniczyliście w tym spotkaniu, była sprawa nurtująca nasz powiat w sposób szczególny, natomiast realizacja, zakres działań i stopień realizacji zadań zmierzających do wybudowania odcinka drogi S trzy relacji Legnica-Lubawka. Na tej sali wiceminister ogłosił, że odcinek ten został podzielony na dwa etapy i w roku dwa tysiące czternastym będzie realizowany odcinek Legnica-Bolków i będzie to realizowany odcinek z funduszy rządowych. Rząd na ten cel przeznaczył w tym roku kwotę jednego miliarda złotych. Natomiast odcinek drugi, jako drugi etap tego, znaczy drugi etap tego odcinka Bolków Lubawka będzie realizował, realizowany z funduszy Unii Europejskich w ramach współpracy z Czechami. Wymagać to będzie takiego samego zaangażowania, jeżeli chodzi o przygotowanie dokumentacyjne i, i, i terenowe od strony czeskiej, tak samo, takiej samej jak nasza, żeby można było wspólnie wystąpić o finansowanie tego drugiego etapu z, właśnie z funduszy unijnych. Na spotkaniu tutaj też zapadła, dek-, padła deklaracja dyrektora Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad, że wszelkiego rodzaju spotkania ze stroną czeską będą organizowane właśnie w Kamiennej Górze. Umożliwi to nam w sposób taki jednoznaczny uczestniczenie w tych rozmowach i będziemy mieli informacje z pierwszej ręki, jeżeli chodzi o zakres i, i postępy prac w tym drugim etapie odcinka S trzy na terenie powiatu kamiennogórskiego. dziesiątego stycznia dwa tysiące czternastego roku wicestarosta razem z dyrektorem Domu Pomocy Społecznej w Szarocinie Stanisławem Dłużakiem brali udział w uroczystości zakończenia inwestycji projektu zrównoważenia gospodarki energetycznej Domu Społecznej, Domu Pomocy Społecznej Legnickiego Pola w ramach zastosowania systemu zielonych inwestycji, zarządzanie energią w obiektach mieszkalnych po benedyktyńskiego zespołu klasztornego w Legnickim Polu, połączony z prezentacją systemu ogrzewania za pomocą pomp ciepła. Przypomnę, że w tym roku będziemy realizować podobne zadanie w naszym Domu Pomocy Społecznej w Szarocinie. Na ten cel Zarząd pozyskał pieniądze ze środków Unii Europejskiej, plus wkład własny, plus pomoc jeszcze wojewody na modernizację ogrzewania wewnątrz pałacu i w budynku B da kompleksową przebudowę tego systemu ogrzewania w bieżącym roku. trzynastego stycznia spotkałam się we Wrocławiu z, z, z sekretarzem stanu Ministerstwa Transportu Stanisławem Huskowskim w sprawie podziału środków na usuwanie skutków powodzi na rok dwa tysiące czternasty. Na bieżący rok zgłoszone zostały o pięć odcinków dróg powiatowych, które będą remontowane ze środków powodziowych i oszacowaliśmy tą kwotę na, na, na łączną sumę jedenastu milionów trzystu trzydziestu trzech tysięcy złotych. W ramach tych pięciu odcinków chcemy zrobić w tym roku ulicę Kościuszki za kwotę pięć i pół miliona złotych, drugi etap ulicy Krzeszowskiej na odcinku Czadrów-Krzeszów za kwotę ponad cztery miliony złotych, remont muru oporowego w Ciechanowicach za kwotę stu dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy złotych, przebudowę drogi w Olszynach za kwotę prawie miliona złotych oraz przebudowę drogi w Paczyniu i oszacowaliśmy ją na kwotę sześćset osiemdziesiąt trzy tysiące złotych. O ile ulica Kościuszki jest mm, remontem drogi, dla którego mamy zapewnione sto procent finansowanie ze środków powodziowych, bo była to powódź z roku dwa tysiące dziesiątego, gdzie systemowo dla wszystkich samorządów dotkniętych powodzią realizację, usuwanie tych skutków było oszacowane na wysokość stuprocentową. O tyle pozostałe cztery zadania to są zadania, które mogą być zrealizowane w proporcjach osiemdziesiąt procent środki powodziowe, dwadzieścia procent środki własne. I o ile na przebudowę Paczynia mamy propozycję montażu z funduszem, z funduszem rolnym, Ciechanowice, Pastewnik, budowa muru oporowego, rozmawiamy na temat montażu finansowego z R Z G W, które deklaruje możliwość takiego połączenia. Również na czwarte zadanie, na, na drugie zadanie w kolejności, ale czwarte wymienione w tej chwili, mamy zapewniony już dwudziestoprocentowy wkład, czyli na drugi etap drogi krzeszowskiej na odcinku Czadrów-Krzeszów. Mamy zapewniony wkład, montaż finansowy z samorządem województwa dolnośląskiego. Sejmik Województwa Dolnośląskiego Zgodnie z wnioskiem radnej wojewódzkiej Iwony Krawczej, Krawczyk w budżecie na rok dwa tysiące czternasty zarezerwował kwotę miliona złotych na współfinansowanie remontu tej drogi przez nasz powiat. Teraz tylko kwestia właśnie otrzymania tej żądanej wysokości kwoty na usuwanie tych skutków z, z funduszu rządowego. szesnastego stycznia, jak już przewodnicząca powiedziała, byłam razem z nią na Konwencie Powiatów Polskich. W pierwszym dniu konwent był poświęcony jubileuszowi piętnastolecia odrodzonego samorządu powiatowego. W spotkaniu ze starostami samorządowcami, samorządowcami wzięli udział marszałek województwa dolnośląskiego Rafał Jurkowlaniec, wicemarszałek Jerzy Łużniak, Jerzy Tutaj, przewodniczący sejmiku Jerzy Pokój oraz wojewoda i wicewojewoda dolnośląski Aleksander Marek Skorupa i Ewa Mańkowska. Drugi dzień konwentu był poświęcony tematyce geodezyjnej i w drugi dzień konwentu uczestniczyła z naszego ramienia geodeta powiatowy Ewa Maj, ponieważ drugi dzień był poświęcony przede wszystkim sprawom związanym ze Związkiem Powiatów Województwa Dolnośląskiego, jaki został zawiązany w kwietniu tamtego roku, który ma na celu ściąganie środków pozabudżetowych na realizowanie zadań nałożonych na nas, na powiaty ustawami geodezyjnymi. I między innymi w drugim dniu konwentu było podpisanie porozumienia siedmiu powiatów, w tym również i naszego kamiennogórskiego. Przystępujemy do projektu, którego celem będzie dostosowanie baz danych znajdujących się w powiecie kamiennogórskim na terenie gminy Marciszów do zintegrowanego systemu informacji o nieruchomościach. Umożliwi to dokładniejsze zdiagnozowanie granic w nieruchomościach na terenie gminy Marciszów. Kwota, którą będziemy, którą musimy zadeklarować ze swoich funduszy, to jest kwota stu osiemdziesięciu sześciu tysięcy, a pozwoli nam to pozyskać od głównego geodety kraju kwotę na ten cel pięciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych. dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego stycznia w Chełmsku Śląskim odbyło się forum wymiany doświadczeń. Tematem przewodnim forum były inwestycje drogowe. Ja przypomnę, że Forum Wymiany Doświadczeń jest to projekt, w którym uczestniczymy od dwa tysiące dwunastego roku i w ramach tego projektu sześć jednostek samorządu terytorialnego przy partnerze wiodącym Agencji Rozwoju Aglomeracji Wrocławskiej u, I w, efektem udziału w tym projekcie jest udział w szkoleniach pracowników starostwa na kwotę dwustu tysięcy złotych oraz wybudowany został podjazd dla niepełnosprawnych przy budynku głównym starostwa za kwotę czterdziestu tysięcy złotych. Czwarte Forum Wymiany Doświadczeń było tematem inwestycje drogowe i głównym prelegentem tej wymiany doświadczeń był nasz kolega ze starostwa, a obecnie dyrektor Służb Drogowej Powiatu Świdnickiego Leszek Loch, a uczestniczyli, ja byłam w pierwszym dniu na, na powitanie, później w drugim dniu również etatowy członek zarządu, a generalnie forum polegało na wymianie doświadczeń służb drogowych z tych sześciu y, uczestniczących samorządów w tym projekcie. Wczoraj uczestniczyłam w Trutnowie w konferencji polsko-czeskiej pod tytułem Transport i infrastruktura transportowa w czesko-polskim pograniczu. Konferencja była zorganizowana z okazji projektu, w którym uczestniczy Trutnov jako miasto partnerskie z miastem Świdnica. I na podsumowanie tego projektu był, byli zaproszeni goście w celu wymiany doświadczeń i podzielenia się swoimi informacjami na temat infrastruktury drogowej, ale również i kolejowej. Ze strony naszej polskiej udział w konferencji wzięła Izabela Katarzyna Mrzygłocka, poseł na, na Sejm Rzeczpospolitej, Milan Wejnt, przedstawiciel Ambasady Polskiej w Pradze, Jerzy Tutaj, członek Zarządu Województwa Dolnośląskiego, Wojciech Merdzech, prezydent Świdnicy, natomiast stronę czeską reprezentował Lubomir Franc, hejtman regionu Hradec Králowskiego, Iwan Adamec, starosta Trutnowa, Karel Krysilka, przedstawiciel ambasady Czech w Warszawie i Martin Pospisil, przedstawiciel czesko-polskiej Komisji do Spraw Współpracy Transgranicznej. Strona czeska, czeska zapewniła, że odcinek Kralowec-Trutnów R jedenaście, ich odpowiednika naszej drogi S trzy, jest bardzo ważnym tematem dla ich rozwoju gospodarczego i turystycznego i zapewnili, że będą lobować na wszystkich szczeblach, szczeblach samorządu, żeby ten odcinek jak najszybciej realizować, że można było również wykonać go w ramach finansowania projektu europejskiego, bo tak samo jak dla nas, dla nich ten odcinek drogi R jedenaście z Trutnowa do Kralowca jest oknem na, na Europę, oknem na, na, na północ. Wicestarosta w tym samym dniu uczestniczył w odprawie rocznej policji. Ja na koniec dzisiejszego sprawozdania chciałabym tylko podzielić się z Państwem dwoma informacjami.
W bieżącym miesiącu podpisana została umowa o świadczenie usług polegających na udostępnieniu systemu obsługi przeznaczonego do automatycznej wysyłki odbioru S M S. Oznacza to ni więcej, ni mniej to, że każdy z naszych klientów, jeżeli wyrazi taką zgodę, to będzie otrzymywał po zakończeniu sprawy toczącej się w starostwie informację od wydziału prowadzącego sprawę, że jest sprawa zakończona, że jest decyzja do odebrania, że jest dowód rejestracyjny do odebrania czy prawo jazdy do odebrania. Oczywiście musi być zgoda klienta na otrzymanie takiego S M S a. I również mam informację dla Państwa radnych, ale również dla naszych mieszkańców, że chcemy uruchomić na naszej stronie internetowej zakładkę, w której będzie można z, z, wziąć informację na temat jednego procentu, odbiorcy jednego procentu podatku. Zbliża się okres rozliczeniowy i chcemy utworzyć wykaz osób indywidualnych z powiatu kamiennogórskiego wspieranych przez fundację w celu ewentualnie przekazywania jednego procenta podatku na rzecz mie- mieszkańców naszego powiatu. Będzie to w zakładce na stronie internetowej przy organizacjach pozarządowych, ale również można informacje takie zasięgać telefonicznie w Wydziale Edukacji naszego starostwa albo mailowo również poprzez stronę przepraszam, naszego starostwa. To by było tyle, co, czym się chciałam z panem, z Państwem podzielić.